Ring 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 ding a ding ding a ding ring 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 a ding.
W dobie telefonii komórkowej niewielu z nas korzysta z takich budek jak ta. Według nowego prawa Telekomunikacja Polska nie będzie musiała ich już więcej wystawiać, ani utrzymywać tych, które już są. W takim razie istnieje możliwość, że te budki po prostu znikną. Postanowiliśmy zapytać się warszawiaków, czy te budki są do czegokolwiek przydatne i czy kiedykolwiek skorzystali z takiej budki.
Czy budki telefoniczne są potrzebne?
Uważam, że nie. Każdy ma teraz telefon komórkowy, więc wydaje mi się, że są niepotrzebne.
Są potrzebne, bo jak przyjedzie ktoś z zagranicy i na przykład nie ma roamingu, to może sobie skorzystać.
Ja mieszkam w Toronto w Kanadzie, a ja myślę, że są potrzebne, bo nawet w hotelu nie mam telefonu. Także myślę, że są potrzebne, ich jest troszkę za mało w Warszawie.
Na przykład alarmowe telefony są bardzo potrzebne, bo nie potrzeba ani karty, ani telefonu komórkowego i można zadzwonić, jak ktoś zasłabnie.
Myślę, że na dworcach. Na dworcach, może na lotniskach to są potrzebne.
Jest pomocna, bo na przykład jak jest wypadek i ktoś nie ma telefonu ze sobą, to może skorzystać z budki wtedy i wezwać pomoc.
Bo kiedyś miałam taką sytuację, sama się znalazłam w takiej sytuacji, że zostałam bez portfela, bo mi ktoś po prostu ukradł i potrzebowałam natychmiast zablokować karty, jakieś są potrzebne.
Czy korzystasz z takich budek czasami?
Czasami korzystam, na przykład na wakacjach jak jestem, albo jak skończą mi się pieniądze na koncie, to idę sobie, kupuję sobie kartę i korzystam. Moi rodzice korzystają, bo nie mają komórek.
Tak, <laughs> wiele razy.
Nigdy.
Jak byłem mały tego wzrostu na wakacjach chyba, to dzwoniłem do mamy, jak miałem 5 lat z budki telefonicznej.
Nie korzystam, ale wydaje mi się, że ktoś, kto nie ma telefonu, musi się natychmiast z kimś skontaktować. Dobrze, żeby taka budka w pobliżu była.
Ding a ding, ring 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 a ding, a ding, a ring, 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 ring a ding.